Witamy serdecznie
Witam.
wszystkich hodowców, hodowczynie. W dniu dzisiejszym zagościliśmy u kolegi Bogumiła Kubicy. Myślę, że tu już hodowca jest znany z naszych filmików, ponieważ to już jest druga wizyta u tego hodowcy. Hodowca, myślę, że przyciągnął naszą uwagę nie tylko swoją imponującą hodowlą, ale również imponującymi wynikami, bo tutaj na czele są naprawdę świetne konkursy, świetne loty, świetne wyniki. No i hodowca specjalizuje się naprawdę na bardzo takich wymagających lotach, na długich dystansach. No i też w dniu dzisiejszym postanowiliśmy go odwiedzić, ponieważ tu jest, powiedzmy, taka znaczna wyprzedaż gołębi, można powiedzieć taka w cudzysłowie likwidacja hodowli, ponieważ pan Bogumił już będzie rezygnował, przynajmniej na razie, z lotowania w oddziale. No i tu będą na naszej aukcji, a na aukcjach Giewont będą właśnie te gołąbki, uważam, wysokiej klasy. Ale może już więcej o swoich wynikach, o tym wszystkim, o gołąbkach, to już opowie pan Bogumił.
W 2022 roku taki życiowy sukces to wicemistrz Polski w supermaratonie, później mistrz regionu Kraków w supermaratonie,
Czyli tak jak wspomniałem, specjalizował się pan, wiem.
mistrz okręgu Bielsko-Biała w supermaratonie w kategorii A, mistrz okręgu, wicemistrz okręgu w maratonie. W tym roku prawdopodobnie mi się też to uda powtórzyć, jeszcze tam według nieoficjalnych wyników.
Wiem, ale
No i przede wszystkim mistrz oddziału, tam we wszystkich kategoriach moje gołąbki wygrały, tylko wyniki nie są w każdej najlepsze, bo są gołębie, co się powtarzały i po weryfikacji to trzeba obstawień kategorii B tylko, a tak to inne tam ktoś inny wygrał, ale tak.
wiadomo, wiem.
Także sezon nie jakiś super, ale ten sezon dobry.
No poprzednie były lepsze, no.
Tamten wybitny był sezon rok wcześniej, ale lotując tu w naszym okręgu Bielsko-Biała jest bardzo dużo konkurentów i
To był wybitny, no wiadomo, tytuł wicemistrza Polski to jest... No trzeba przypomnieć, że tutaj leci Wojciech Hańderek, który też specjalizuje się w długich dystansach, Pastor, Polok, dokładnie.
tak, Pastor, Heniek Polok ze Skoczowa, hodowcy z Osieka, hodowcy z innych oddziałów, wiesz, są bardzo wymagające i ciężko ich ograć.
No. Także rywalizacja niemała.
No,
Wiem, ale tak ja jeszcze wejdę w słowo, bo wiem, że ten wynik nie jest taki przypadkowy, a to też dlatego, bo wtedy pamiętam, jak pierwszy raz tu byłem u pana, to żeśmy rozmawiali, bo wtedy tam był troszeczkę problem z uznaniem wyniku, ale wynik też był wykręcony super, to był wynik
tak. I
na podium w Polsce i to też był wynik wykręcony w kategorii maraton.
W kategorii C wtedy.
C, przepraszam, czy też długi dystans, nie?
I tam stał właśnie gołąb, taki protoplasta Szelens, który mi dał te samiczki w rodowodzie tych najwybitniejszych samiczek. Teraz co mi daje wicemistrza Polski, to on stoi tam, w tych gołębiach.
Czyli tu generalnie dominuje rasa Szelens, Desmet i Van den Abele.
Desmet i Van den Abele.
Na tych trzech rasach opiera się cały gołębnik, nie?
Tak. W ostatnich latach Desmety to były czasy, jak pan Janek tu był wcześniej, a teraz doszły gołębie.
Wiem, bo wtedy wiem, że pan o tych...
Szelensy są z linii Bogdana Glenca, co uważam, że nie ma lepszych gołębi na długim dystansie, tym bardziej, że u dwukrotnego mistrza Austrii, później nazwę hodowca polskiego pochodzenia, też te gołąbki grają i pomagają mu w zdobywaniu czołowych wyników.
Mhm. Tu od pana za tych wynikach, wiem. Ale też one się tam spisują na tych długich dystansach, czy...
U mnie moje gołębie tam są 3 lata. Nie wiem, czy one mu też tam pomagały, tylko mi, bo dostałem pozwolenie, że mogę powiedzieć, że te gołębie się tam dobrze spisują, no i to.
A tam ten teren też na pewno jest górzysty i podobny tak jak tutaj, no bo tu widzimy dookoła gór.
Górzysty, tak. U hodowcy Jarosława Bawtrukiewicza w Austrii te gołąbki dobrze grają. To jest hodowca polskiego pochodzenia i gra i na wspólnych gołębnikach, i bardzo dobrze i na krajowych lotach.
Też dobrze się spisuje. A pan tutaj gdzieś jeszcze uczestniczy, albo na wspólnych gołębnikach gdzieś, czy jeszcze nie?
Ja nie uczestniczę, ale będę chciał tu prosić pana Janka.
A to zapraszamy.
Może u niego tam coś wystawię.
<laughs> Jak najbardziej.
No bo te gołąbki tam u nich, oni są zadowoleni z nich tam i na tych gołębnikach wspólnych we Włoszech i na Słowenii dają i bardzo dobrze im te gołębie się sprawują.
Wiem. Czyli może... Ale też pan wspominał, że tutaj w Polsce też hodowcy brali od pana tu gołębie już, nie?
Także ja też będę próbował. Też jest Kowalówka Zbyszek nabył, pracował w Norwegii parę lat, a teraz ostatni rok już zaczął lecieć tutaj w oddziale Krzeszowice w okręgu Kraków i od razu
Wiem.
Pierwszy rok tak przyłożył się do gołębi, no i od razu wygrał oddział Krzeszowice i zajął piąte miejsce w okręgu Kraków.
No to super, super. Czyli widzimy, że te gołębie...
No i gdzie w kategorii B jest chyba nieoficjalnie też w pierwszej 20 w Polsce. No.
Nie no to wiadomo, no widać tu od początku to, co pan mówił o swoich wynikach, że te gołębie no, potrafiły pracować i u pana, i były w Austrii, czy też u innych hodowców, no i radzą sobie wszędzie. To także to nie jest...
Tak, tak. No i tutaj w sąsiednim oddziale Wiechu Wiesia Dragona, tak samo mistrz oddziału Węgierska Górka, rok wcześniej, w tym roku wicemistrz okręgu, wicemistrz oddziału Węgierska Górka też tam pomagają te gołąbki.
No ja myślę, że wyniki... No. Aha. Tak, to co mówię, reasumując, od początku ten wynik na początku był, no ale troszkę szczęścia wtedy zabrakło, bo coś tam gdzieś nie dograło w tych wynikach, ale gołębie wykręciły wynik, bo wiem, że wtedyśmy film nagrywali, ale no wiem, ale to był wynik w C kategorii na poziom, na skalę Polski, teraz był już, który udało się dopiąć, jak to się mówi, na ostatni guzik i był wicemistrz Polski w supermaratonie wynik.
No. Tak. No ale wcześniej też jeszcze byłem wicemistrzem regionu Kraków w kategorii C. Tak. No to już wynik życiowy, co uważam, że w naszym okręgu jeszcze go zdobyć przy tej rywalizacji jest, nie jest to takie proste i uważam, że tego to się mi już nie uda powtórzyć.
To już mówię takie, no... Dokładnie, bo wiadomo, mówimy cały czas, nie? No i wiadomo, już wyniki, oddział, okręgi te wszystkie, no to już jest...
No ale dla mnie, jak jestem mistrza Polski przegrałem jednym punktem, to też
A, no to... No myślę, że już mniej więcej tu pan...
nie, ja jestem zadowolony
No na pewno, kto by nie był z takiego wyniku. Także super.
i więcej nie musi być.
Wiem, także super, no. Gratulujemy przede wszystkim tych wyników. No i tu jeszcze za chwilę będziemy robić zdjęcia gołąbkom, także tutaj jeszcze na pewno zaprezentujemy kilka ciekawych gołębi, bo pan tutaj, pan Bogumił właśnie widzę skrupulatnie prowadzi sobie dokumentację, ma wszystkie wydruki od rachmistrza, konkursy, jak te gołębie latały.
No tych, co w tych maratonach wygrywałem.
Ja tu z nim na początku rozmawiałem i pytałem o gołębie rozpłodowe, czy to będą rozpłodowe na sprzedaż, czy jakieś. No, tu pan Bogumił mi powiedział, że on nie ma rozpłodowych, czyli te gołębie lotowe, po których wychowuje młode, te gołębie będą w sprzedaży. Także tu będą gołębie koledzy z wynikami, z rodowodami, no i oczywiście już z potwierdzoną pracą tutaj pana Bogumiła, no bo wiemy, że te wyniki, które przyszły, to też na pewno nie przyszły tak sobie od hop, bo musiał pan z nimi ciężko pracować. Także
Ja to podkreślam na filmikach, że to jest chodzenie od rana do wieczora koło gołębi.
no to ja doskonale wiem, dlatego <laughs> to mówię.
No. Wiadomo, przed pracą i po pracy.
No.
No, także kosztuje to dużo wyrzeczeń.
Dokładnie. Także hodowcy... No niestety.
16 niedziel jeszcze u nas. Ten sezon mamy tutaj w tym naszym okręgu. Zresztą sąsiednie okręgi też mają podobne te loty. No ale to są loty bardzo wymagające. No.
Na pewno. Dobra, to my na razie dziękujemy za uwagę, bierzemy się do pracy, a później jeszcze kolegom zaprezentujemy gołąbki.
No i już jesteśmy, koledzy, że tak powiem, po sesji zdjęciowej. No i tutaj pan Bogumił kilka takich gołębi przygotował nam na taką prezentację, żeby się pochwalić może tymi czołowymi. No i oczywiście chcemy kolegom pokazać, żeby było wiadomo, o co chodzi. Tu w ręce trzymię nietuzinkowego, że tak powiem, gołąbka o pięknym numerze, bo 3, 3, 3, 3, 4, 4 trójeczki.
4 trójki.
To jest super lotnik przede wszystkim.
Lotnik, ale już w tym roku nie była lotowana. Samiczka była lotowana do 2022 roku. Dwa razy w życiu była najlepszą lotniczką oddziału, drugą lotniczką rejonu i jest w drużynie, co wicemistrza Polski zrobiły tego.
I z tego, cośmy rozmawiali, to nawet sam Marcin Bochynek wymieniał się gołębiami młodymi z tych.
Tak, bo on dostał dwa młodziki, a dwa zostały u mnie, tylko że u mnie taka sytuacja zaistniała, że wyszły na dach i do tygodnia obydwa przez jastrzębia zostały zabite.
<laughs> Czasem się...
A przynajmniej u Marcina Bochenka są.
Tak przynajmniej czasem tak bywa. No także i z tego gołębia będzie też trochę gołębi na aukcji, jakby dzieci i wnuków.
Tak, są. Dzieci, wnuki, co teraz wnuczek jest.
Tak. A ta może później też będzie na sprzedaż z tego, cośmy rozmawiali. Może.
Na razie ma iść.
Za duży sentyment do niej.
No i jeszcze mają być gołębie z Marcinem Bochenkiem wyhodowane, z nim, z samczykiem od Marcina Bochenka.
<laughs> Aha, nie, a. Wiem, rozumiem. Czyli jeszcze musi trochę tutaj posłużyć.
No.
Dobra, a kolejny gołąb, którego tutaj na przykład przedstawimy, jest to też samiczka, 18 rocznik 5036.
Tak, jest na sprzedaż.
Ona będzie na sprzedaż? Jest.
W jej karierze ma 3 Bruksele zrobione, 2 Duisburgi i parę Mindenów w konkursie. Bardzo dobrze z niej dzieci lotują. U Zbyszka Kowalówki i u mnie też to jest czysta szelęska z rodziny Glęców.
Super. Ja muszę powiedzieć, że przepiękne oczy te gołębie mają. My tu robiliśmy im zdjęcie, tu może na wideo nie będzie widać, ale koledzy zauważą na pewno na zdjęciach, które dołączymy. To jest naprawdę... Jestem pod wielkim wrażeniem tych oczu tutaj. Widać, że to są selekcjonowane i dobierane, nie?
Same się selekcjonują na lotach.
Dokładnie.
Tu jest jedna z najwybitniejszych pod względem szybkości u mnie samiczka.
A ta
Dużo, bardzo czołowych konkursów robiła, 737. To jest gołąb z gołębi Hirna jeszcze od Jurka Mrowca z Jastrzębia. Też mistrz oddziału Jastrzębie, tam wywodzi się i z moich gołębi z Desmetu.
bardzo mocna samica. I ona ma na koncie takie maratony też, nie?
Maratony tak samo ma. Duisburg, Mindeny ma czołowe tam w trójce na oddziale.
I ten gołąb też będzie teraz u nas na aukcji na sprzedaż.
Będzie na aukcji ten gołąbek.
Tak.
Także widzimy taki gołąbeczek piękny. Później co tu jeszcze mamy, żebyśmy sobie nie wyskoczyły nam. To jest ta trójeczka, tośmy ją... Nie, 30, o przepraszam.
Nie, to jest, tu jest samiczka 33-30, Desmet razy Limburg i córka mojej 79-28, też wybitnej samicy. Ona już dała teraz gołębia, jej synek jest, idzie na wystawę okręgową, bo jest najlepszy w kategorii B, 45-15. A za partnera miała syna czterech trójek.
Nie, super, to też pięknie. Co tu jeszcze mamy takiego? Tego gołąbka my też chyba jeszcze nie pokazywali. 3319.
33-19 to jest kuzynka 33-30. Ona jest z samiczki z Vandenabele 79-13, a cztery trójki są z jej z tej rodziny z brata.
Widzimy koledzy, jak tu
Ona przez 2 lata ma coś
pan Bogumił ma opanowane tu wszystko. Bo...
10 tysięcy, koło 10 tysięcy w konkursie, w tym ma Brukselę, Duisburg, Minden w jednym roku i w tym roku też ma Brukselę, Minden i Duisburg.
No i super.
A wcześniej jeszcze też ma Brukselę w konkursie.
Jeszcze chyba tego gołębia my nie widzieli.
To jest siostra 737, tej szybkiej. Ta nie jest taka szybka, ale robi dużo więcej konkursów. W tamtym rok wcześniej trzecia lotniczka oddziału za czteroma trójkami. Też w tym sezonie też i jest w drużynie, co zdobyły wicemistrza Polski.
I to jest 5017 gołąb.
57.
Właśnie nie chciałem przerywać. Takie ma skrzydło.
I też jej dzieci i w kategoriach wyniki robią i w tym.
No widać, że jest.
No i
Oczy mają też przepiękne.
bardzo dobrą dziedziczność mają te gołębie.
Także widać, że w rozpłodzie taki gołąb też bez problemu powinien fajnie posłużyć.
No i grają, tak jak mówię, w Austrii z tych samych gołębi tam na długich dystansach grają, jak i u nas, i na młode loty ten hodowca też tam wygrał wszystko z bardzo dużą średnią, między 70 a 80% w konkursie gołębi miał.
Super, super. Myślę, że pokrótce to kilka tylko gołębi, bo tu takich wybitnych gołębi jest dużo więcej.
Jeszcze jest 37-20 super samica. Tak samo kuzynka do 33-30 i 33-19 z tych samych gołębi.
Powiemy może...
Ona też co roku robi tam 12 konkursów. Będzie też na licytacji. Tam pan Janek dołączy konkursy, bo w jednym roku tam też są, że w jednym roku miała 12, w jednym 10.
Tak, mamy wydruki z listy z konkursami.
Minden ma wygrany na oddział. Także też wspaniałe.
No to super widać, super gołąbki, przede wszystkim z wynikami.
No i jej gdzieś. I wszystkie też, całe potomstwo jest z tych gołębi wyhodowane.
To właśnie chciałem dodać, że tutaj to, co opowiadamy, te rodowody i to wszystko jest też potwierdzone wynikami. To nie jest, koledzy, tak jak na niektórych aukcjach mamy przepiękne, cudowne rodowody rozpisane do 20 pokoleń. Tutaj może pan Bogumił robi krótsze, bo do dwóch, trzech pokoleń, ale przede wszystkim wszystkie gołębie mają poparte są wynikami.
No w ostatnich 6 latach 5 razy byłem mistrzem oddziału.
No, także poparte tu są wynikami, także to nie przypadek na pewno. I widać, co koledzy można dodać. To też jest, uważam, taki ewenement, że te gołębie raz, że latają cały czas same w sobie i wychowują młode, bo tu pan Bogumił powiedział, że nie ma rozpłodu, tylko po nich wychowuje i te gołębie, ja uważam, są uniwersalne, bo po tych gołębiach są wychowane młode i też kolejne lata one lecą, bo po tych gołębiach lecą, to nie jest tak, że tylko no,
Wiosną i jesienią. W tym roku drużyna w maratonie to już są gołębie z 20 roku 2 i jeden jest z 21 roku i już są z tych rodzin, już jest młodsze pokolenie od tych samiczek, co mają po 7 lat.
czyli no właśnie to mnie tu zaskoczyło u pana, bo dużo hodowców mówi, a jak dobry lotnik, to on małe prawdopodobieństwo, że będzie dobrym rozpłodowcem, ale jak tu widać, gołębie są selekcjonowane pod kątem lotów, bo latają i są też selekcjonowane z automatu pod kątem rozpłodu, no bo są gołębiami, służą jako rozpłodowe i z automatu, jeżeli by nie dawały gołębi, to są usuwane.
No. Nie. I ta jedna linia jest hodowana przez 20, od 78 roku, odkąd żyję, to są hodowane i tylko są dokładane gołębie, poprawiana jest szybkość w gołębiach.
Także ja jestem pod wrażeniem. Te gołębie,
A cały czas każde pokolenie musi wydawać gołębie, które nie wydaje, to są likwidowane.
czyli jak widzimy, koledzy,
Musi być dziedziczność w gołębiach.
widzimy właśnie, te gołębie przechodzą jakby przez dwa sita, bo raz jedno sito to jest kabina, a drugie sito to jest rozpłód. No także koledzy, no takie gołąbki i też powiemy, że ta aukcja będzie w kilku częściach. Pierwszy rzut damy powiedzmy tam może 10-15 gołębi, później będziemy jeszcze kolejne aukcje jakieś na pewno będą, ale też część gołębi pan Bogumił chce przeznaczyć na wystawę, także jeszcze poczekamy, po wystawie jeszcze będą jakieś gołębie. Także zapraszamy do zapoznania się tu z ofertą, z tymi gołąbkami, które tutaj pan Bogumił przeznaczył do nas na aukcję. No i tu też podamy kontakt do pana Bogumiła, można będzie sobie zadzwonić, porozmawiać, dowiedzieć się więcej o tych gołębiach. Myślę, że bez problemu tu można porozmawiać.
Oczywiście, tak.
Także chyba tyle.
Wieczorem, można wieczorem w godzinach tak od 18 do 21 można bez niczego dzwonić.
No właśnie, w jakich godzinach pan sobie życzy, bo to jest... No, żeby o północy tylko hodowcy nie bo trzeba się wyspać.
O północy nie, no to troszeczkę za późno.
<laughs> Także dziękujemy wszystkim za uwagę. Zapraszamy na nasze aukcje, aukcjegiewont.pl. Pozdrawiamy wszystkich. Dobry lot.